Yo, yo, yo! Dzisiaj tak troszeczkę leopardzikiem. A co to kurwa? A, no tak, plemka mi się skończyła i nie mam naklejki z jednej strony. Chuj z tym. Nieważne. O, jest niedzielny poranek, kurwa. Co tu można o nim powiedzieć? Smętny jak zawsze. <laughs> Jutro do roboty. Też smutno się robi człowiekowi od razu. Ale lecimy leopardem, to jest najważniejsze. Zajebisty czołguś. Nie mam jeszcze nawet gaśnicy w nim, ani o pociskach stabilizowanych brzechwowo nawet możemy sobie pomarzyć na razie, ale kiedyś na pewno je zrobię. Nie wiem, czy już nagrywałem bitwę tym czołgiem, czy nie nagrywałem. Zagubiłem się w tym wszystkim. W każdym razie, jeśli nagrałem, to czemu by nie nagrać drugiej bitwy, tak? Tak sobie pomyślałem i odpaliłem Leopardzika. Zobaczymy, jak to będzie. Pancerz słabiutki, naprawdę słabiutki. Wszystko nas przebija. Nie możemy kompletnie na ten pancerz liczyć. Nawet w starciu z pelotkami. Działo jest wyśmienite. Aczkolwiek na razie mam tylko pociski z sabotem. Więc nie są to najmocniejsze pociski. To chyba M26E1. Coś w tym stylu. O, coś się od nas odbiło. I znowu. Okej. Mega fart. O, tylko pytanie, co tam było. Aż ten kurwa napis wracaj na pole bitwy mnie wkurwia. Miga i miga i chuja z tego jest. Kolega zniszczyłem 26. No spróbuję się jeszcze raz wystawić. Albo i nie, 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 lepiej nie. Lepiej się nie wystawiać. O, napis w końcu zniknął. Nie, to zniszczony cholera, dobra. Już się bałem.
O, jest i ta dziesiątka. Kierowca i działo nowy. Amunicja. Przeładowanie jest po prostu magia. Ja uwielbiam takie czołgi, które są szybkie, zwrotne, szybko przeładowują, jeszcze mają dobrą penetrację, to już w ogóle masakra. Nawet kosztem tego pancerza, braku pancerza jestem w stanie go po prostu poświęcić, ten pancerz, na rzecz przeładowania i mobilności. Nic nie stoi. Tu właśnie bardzo rzadko teraz stoją ludzie, nie wiem. <clears throat> Kiedyś to jakoś częściej byli, kurwa. Teraz rzadko się zdarza, żeby tam ktoś stał. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Mam nadzieję, że ta dziesiątka nie weźmie pelotki jakiejś. Typu ZUS, kurwa, 57. No i co, panowie i panie drogie? Kurwa, nasza kochana Ewa Kopacz sprzedała po raz kolejny Polskę, tak? Wbrew woli narodu przyjmujemy imigrantów. Pamiętajmy, że to już nie jest platforma obywateli Polski, tylko jest to platforma Unii Europejskiej. Tak jest. Tusk poszedł do Unii i wydaje rozkazy stamtąd. Proste.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Jeszcze trochę i zwyciężymy, kurwa. Niemożliwe. Bo wrogów jeszcze trochę jest. Aj, mogłem nie przejeżdżać przez kapa, kurwa, teraz wiedzą, gdzie jest. A chuj.
T10 na hita w boczek wieży. Tam jest chyba kolejna. Te kurwa magiczne boki. On chyba strzelił przed chwilą. No. Nie został uszkodzony. Magiczne boki radzieckich czołgów, kurwa. To jest po prostu masakra. Nieraz łatwiej się niszczy te czołgi, kurwa, z przodu niż z boku. Nie wiem, co jest z tym pojebane, ale jest naprawdę pojebane. <laughs> Po prostu. O, wypłucujmy nasz czołg. To już nie jest brudny, już jest śliczny i piękny i gładki i kurwa w ogóle jak dupa niemowlęcia. <clears throat> Dobra. No, dżungla to takie środowisko akurat dla leoparda w sumie, nie? Można powiedzieć. A to łajbę zniszczyli? Zniszczyli. No, chciałem trafić armatę. Nie do końca mi się udało zrobić to odpowiednio. Kierowca i działo nowy. Tam coś kurwa mnie jebło. To są nasi, dlaczego? Co jest do chuja? Nasi mnie napierdalają. Kurwa, to ja.
Tylko tak dalej. Wygrana jest blisko.
Znowu zwycięstwo się zbliża. Komentator nie próżnuje. I to magiczne. O, wyczyszczenie czołgu.
A mnie kurwa kręci w nosie, ja pierdolę. O kurwa! Sorry. Ja dziękuję i dziękuję, tak, dziękuję. Dobra, tutaj plaża oczyszczona. Wrogowie chyba przejmują A z powrotem. No, jeszcze wrogów jest dużo, trzeba uważać. Po prostu strzał znikąd jest po nas, to trzeba wziąć pod uwagę, grając tym czołgiem, że trzeba być ostrożnym, cały czas mieć oczy w dupie, bo to nie jest taki mouse, że nieraz coś tam przyjmie i jest ok, jedziemy dalej. Tutaj raczej jest albo od razu unieruchomienie, albo po prostu wybuch amunicji. Swoją drogą <laughs> skład amunicji jest całkiem ciekawy z przodu. Dobra, przejmują, a ja tutaj zajadę ich od tej strony, żeby się nie spodziewali. Co lubię w tym czołgu, to że lubi jeździć. Ewidentnie jest to czołg, który lubi jeździć. Sherman. 5 czwóreczka. A, zniszczono, okej. Sherman zniszczony przez Leoparda. Mamy asystę. No, weźmiemy, weźmiemy.
Tylko tak dalej, a wygramy.
Okej, coś tam, jakaś pelotka jest. Na pelotkę trzeba niesamowicie uważać, szczególnie w tym czołgu. Działo nowy, 152. Kurwa. Tak myślałem, no niepotrzebnie stałem i patrzyłem się na niego. Teraz trochę przydżymiony jestem. Ale co, weźmiemy Arado chyba, nie? Powinno nas być stać. Jest Arado. Uwielbiam ten samolot po prostu. O. Znaczy na tych bitwach go uwielbiam, bo na bitwach realistycznych, jeżeli chodzi o samolotowe bitwy, to nie polecam. Aczkolwiek <clears throat> następne Arado ma już dwa działka 20 mm i jest naprawdę świetne. Ja nim jeszcze nie grałem, ale widziałem co nieco filmików, widziałem, jak ludzie tym grają i naprawdę jest na co popatrzeć, jest czym pograć. Zaprawdę powiadam wam. No. A tutaj jest świetna rada, bo jest szybkie. Fajny reload. O, coś tam kurwa stoi na tej górce. No proszę. A to Pantera, o ja pierdolę.
O, wrogów dwóch zostało. Asysta na Su-152. Okej. No i nie widzę wroga.
Jeszcze trochę i zwyciężymy.
Komentator powtórzył nieubłaganą prawdę, jedyną, jaka jest możliwa. Złe podejście robię. Jeżeli tu jest wróg, to złe podejście robię. Ale nie widzę wroga. O kurwa! Pierdolę, co to było? Jaki fart!
Potrzebuję osłony!
Wow. No konkret. No proszę. 128 zostało zniszczone.
Zgoda. Wielkie dzięki.
No i chujów nie widzę, kurwa. <clears throat> No. Moment. O, o, o. A nie, to samolot leci. I U2 jest. Aha, no zniszczyli Iła.
Brawo! Sojusznicy przejęli strefę.
Przyjęliśmy strefę, może mi się uda zniszczyć. To jest chyba krążownik. Ciężki krążownik, tak jest. O, z takimi dziurami w skrzydełkach to <laughs> konkret.
Zwyciężyliśmy. Wracamy do domu.
Wyniczki pokażemy i polecimy następną bitewkę jeszcze może. A może na pewno. No, całkiem spoko. Dobra, lecimy z następną. O, jeszcze Battle Dropsa dostałem. Tak! Na chuj! Na chuj mi to, kurwa. Nie lubię tego, pierdolę to. Yo! Lecimy kolejną bitewkę. No co, Leopard M60, czyli grubo. Albo grubo, albo wcale. O, mi się gadka klei dzisiaj po prostu wyśmienicie, kurwa. Na tej mapie dawno nie grałem dość. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Leopardem nie grałem chyba w ogóle na tej mapie. Ale nie jestem pewien.
O koleś się pyta, kiedy jakaś mapa desert, kurwa, pustynna. No to odpowiedź jest prosta, z Brytyjczykami. Wiadomo, to już jest od dość dawna, że wraz z Brytyjczykami wychodzi mapa pustynna. Czy tam nawet kilka map, nie wiem dokładnie. Dlatego jeszcze wychodziła mapa Stalingrad i Charkow. Nie jestem pewien. A tędy pojadę tak niestandardowo trochę bardziej. Jest kolega w T10. Ładowniczy i amunicja. Też się nie można za bardzo wychylać. O, M60 jest. Dobra. Aj, mogłem przycelować. M60 ma tą samą armatę jak co ja. Brytyjska 105, L7. A, zajebany jest. O, następny. Kurwa. Trawa przeszkadza tutaj, dlatego nie wchodzę w ten widok snajperski. Kurwa, myślałem, że... To kto zajebał tego koło mnie? O ja pierdolę. Ale zjebałem, kurwa. Oj. No dobra, no tak właśnie można zginąć leopardem. Szybko, bardzo. Jeden strzał wystarczył, ale no nie uwaga moja, nie wiem. Ktoś kurwa, no... T10 jakaś była koło mnie. Że kurwa, M60 koło mnie była, którą zajebała T10, myślałem, że to właśnie ta. Dlatego wyjechałem na pewniaka, żeby oddać strzał. No i niestety nie dało rady. Dobra, to tyle. Leopard jest zajebisty czołg, każdemu go polecam. Jak dla mnie najlepszy z piątych tierów, jak na razie. Nie mam M60 jeszcze. Ale myślę, że Leopard jest taki bardziej żwawy, więc dla mnie ok. To tyle. I yo, yo, yo.